Lisa to jedna z postaci, którą dostajemy na start i właśnie w dużej mierze przez to jest niedoceniana. Jest jednak bardzo interesującą postacią i dość wymagającą, więc ma swoje grono odbiorców, którzy świetnie ją rozumieją. Na ostatnie zainteresowanie tą postacią na pewno wpływa też fakt, że od wejścia Dendro bardzo zyskała, jak zresztą każde Elektro. Oprócz tego dla początkującego gracza jest idealną postacią, ponieważ na początkowych levelach, aka arach, jest bardzo mocna i budowanie jej znacznie ułatwi wam początki gry. Zanim przejdziemy do dalszej części materiału, przypominam, że nie tylko nagrywam poradniki na YouTube, ale również streamuję na Twitchu i link do streama znajdziecie w opisie pod filmem. Materiały, których potrzebujecie do levelowania Lisy, macie teraz na ekranie, więc jeżeli potrzebujecie, to po prostu zapauzujcie. Jako że Lisa jest postacią z samego początku gry, wszystkie materiały potrzebne do jej levelowania znajdziecie w modzie, co jest bardzo dużym ułatwieniem dla początkującego gracza. Normal Attack to seria czterech ciosów Elektro. Charge Attack jest potężniejszym ciosem niż Normal Attack, ale niestety kosztuje aż 50 staminy. Natomiast Plunge to jest zwykły plunge zadający AOE Electro Damage. Elemental Skill Lisy działa inaczej, zależnie od tego, czy go przyciśniemy, czy przytrzymamy. Przyciśnięcie wypuszcza atak, który zdaje Electro Damage i nakłada stacka, a cooldown wtedy to 1 sekunda. Stacki maksymalnie mogą być 3, a każdy z nich trwa 15 sekund. Natomiast przytrzymanie kastuje skilla, gdzie Lisa tworzy dwa okręgi. Jeden duży, drugi mały, który rozszerza się aż do dotarcia do tego zewnętrznego kręgu. Jeżeli kręgi spotkają się, skill jest w pełni naładowany i zadaje damage zależnie od tego, ile stacków ma na sobie przeciwnik. Cooldown przy przytrzymaniu skilla jest dużo większy, bo to jest aż 16 sekund. Jeżeli pozwolimy, żeby skill zakończył się automatycznie, to samo kastowanie też trwa bardzo długo, bo aż kilka sekund. Jednak wystarczy, że okręgi się spotkają, a skill będzie w pełni naładowany. Możemy więc sami zakończyć skilla i wtedy trwa to około 2 sekund. I zadajemy w tym momencie pełny damage. Co ważne, tylko w tej formie, czyli przytrzymania, skill generuje cząsteczki i jest ich 5, jeżeli trafimy przynajmniej jednego wroga. Tutaj niestety pojawia się problem, który dla wielu jest nie do przełknięcia, ponieważ Lisa podczas kastowania jest dość wrażliwa na obrażenia i musimy mieć to na uwadze przy pozycjonowaniu się i wybieraniu odpowiedniego momentu na odpalenie naładowanego skilla. Dla niektórych dobrym rozwiązaniem może być po prostu granie Lisy z tarczą, bo to na pewno ułatwi wam znacznie gameplay. Nie jest to jednak wymóg konieczny, tylko tak jak powiedziałam wcześniej, musicie mieć to na uwadze przy ustawianiu się i wybieraniu odpowiedniego momentu, żeby tego skilla odpalić. Po odpaleniu Elemental Bursta Lisa przywołuje różę a la totem, który wypuszcza pioruny zadające Electro Damage. Czas trwania to jest 15 sekund, a cooldown to jest 20. Niestety koszt jest dość spory, bo to aż 80 i biorąc pod uwagę to, co powiedziałam przed chwilą, że Lisa generuje tylko 5 cząsteczek i to w wersji Elemental Skilla, której cooldown to aż 16 sekund, niestety tworzy nam to problem z załadowaniem bursta Lisy.
Ten talent ma jeszcze jedną bardzo ważną właściwość, ale do tego zaraz przejdziemy. Pierwszy pasyw mówi o tym, że Lisa nie tylko nakłada staki Elemental Skillem, ale również nakłada je poprzez charge ataki. Jednak ten pasyw nie jest aż tak przydatny z dwóch powodów. Po pierwsze, tak jak powiedziałam wcześniej, charge atak Lisy kosztuje aż 50 staminy. Druga sprawa to to, że w przeciwieństwie do staków nakładanych Elemental Skillem nie przeskakuje. O co chodzi z tym przeskakiwaniem staków? Pomimo tego, że damage zadawany Elemental Skillem Lisy nie jest obszarowy, to staki mogą być nakładane na niewielkim obszarze. Nie tylko możemy nakładać staki na kilku wrogów naraz, ale również jeżeli ci wrogowie są bardzo blisko siebie na niewielkim obszarze, te staki mogą przeskakiwać, czyli za pomocą jednego Elemental Skilla możemy nałożyć od razu 3 staki tylko jednym użyciem. I oczywiście ta mechanika przeskakiwania nie zawsze będzie nam działała, tak jak powiedziałam wcześniej, to muszą być zgrupowane moby, na przykład za pomocą ulta Ventiego czy skilla Kazuhy. Drugi pasyw z kolei odnosi się do Elemental Bursta. Powoduje on to, że wrogowie trafieni za pomocą tego skilla mają obniżonego defa o 15% na 10 sekund. I jest to jeden z niewielu obniżeń defa, które w ogóle występują w tej grze. Najważniejszym skillem Lisy jest jej burst. I niezależnie od tego, czy budujecie on-field DPS-a, czy off-field DPS-a, supporta, powinniście zaczynać od niego. Kolejnym jest Elemental Skill. W przypadku Lisy pod Aggravate talenty te najlepiej levelować jednocześnie. Na końcu zaś jest Normal Attack. Jeżeli zaś budujecie Lisę pod Elemental Mastery, skille nie mają aż tak wielkiego znaczenia. Jednak gdybyście chcieli, to jest to dalej ta sama kolejność. Lisa ma sporo ukrytych mechanik i gameplay, które ułatwiają granie tę postacią. I to, co wam powiedziałam chociażby o przeskakiwaniu tych stacków, jest tylko fragmentem tego, co Lisa potrafi zrobić, jeżeli się lepiej pozna. Jednak jest to sprawa dość skomplikowana dla przeciętnego gracza, dlatego pominę szczegóły. Ale chętnych odsyłam do poradnika na stronie Catching Mains i link znajdziecie w opisie pod tym filmem. I przechodzimy do omówienia konstelacji Lisy. Lisa z konstelacją numer 1 generuje dodatkowo 2 energii za każdego przeciwnika trafionego przytrzymaną wersją Elemental Skilla i maksymalnie w ten sposób może odzyskać 10 energii. I ta konstelacja co prawda nie jest niezbędna, ale na pewno ułatwi nam ładowanie energii, czyli rozwiąże mniej więcej w jakiś sposób ten problem, o którym mówiłam przy dość drogim Elemental Burstie Lisy. Konstelacja numer 2 powoduje to, że podczas ładowania Elemental Skilla Lisa zyskuje 20% defa oraz zwiększa się jej odporność na przerwania. I niektórzy hejterzy Lisy mówią, że dopiero od C2 da się nią grać, jednak tak jak wam mówiłam przy Elemental Skillu, wystarczy albo tarcza, albo rozważne pozycjonowanie się, żeby tego problemu z różnymi przerwaniami Elemental Skilla uniknąć. Konstelacja numer 3 zwiększa level Elemental Bursta o 3 i konstelacja numer 4 jest naprawdę bardzo mocna i mówi się o tym, że to jest jej najlepsza konstelacja. A co ona powoduje? Burst Lisy wypuszcza dodatkowo od 1 do 3 piorunów. To ile i kiedy wypuszcza tych piorunów zależy od tego, ilu jest wrogów na polu, które jest to wypuszczenie i tak dalej.
Jeżeli jesteście zainteresowani szczegółami, odsyłam Was do wcześniej wspomnianego poradnika. Ale w skrócie Wam powiem, że ta konstelacja zwiększa damage Lisy nawet do 25%. Konstelacja numer 5 zwiększa level Elemental Skilla o 3 i konstelacja numer 6 również bardzo mocna konstelacja. Po wejściu na pole Lisa automatycznie aplikuje 3 staki z Elemental Skilla na pobliskich wrogach i efekt ten może zajść co 5 sekund. Więc ta konstelacja również jest bardzo mocna, ponieważ po prostu przyspiesza rotację Lisy. Niestety w przypadku Lisy sporo dobrego ukrytego jest za jej późniejszymi konstelacjami, na przykład C4 czy C6. A musicie wiedzieć, jeżeli ktoś nie wie, że Lisa może Wam polecić tylko ze standardowego baneru. I czy powinniście po nią wishować? Zdecydowanie nie, ponieważ z tego baneru, jak dobrze wiecie, może polecieć Wam każda czwórka, każda standardowa broń 4- czy 5-gwiazdkowa oraz standardowe postaci 5-gwiazdkowe. Tak więc, że dostaniecie akurat Lisę, szanse na to są dość małe. Jeżeli jednak bardzo zależy Wam na jej konstelacjach, chociaż podkreślam, nie są konieczne do tego, żeby Lisą grać, to polecam sklep ze Star Glitter. Wystarczy poczekać na to, kiedy będzie kolej Lisy, żeby się tam pojawić. Zanim przejdziemy do buildów po 45 arze, najpierw wspomnę o Lisie dla tych, którzy dopiero zaczęli grać. I tutaj sprawa jest prosta. Tak naprawdę nie interesuje Was set, po prostu wkładacie wszystko na Lisę to, co ma w mainstacie atak procentowy. Oczywiście oprócz kwiatka czy piórka, ponieważ te domyślnie mają płaskie HP oraz płaski atak. I w substatach też szukacie ataku procentowego. Jeżeli jednak przypadkowo uda Wam się złożyć jakiś zestaw dwuczęściowy, to celujcie w atak procentowy oraz Energy Recharge. A co do buildów na późniejszym etapie gry, Lisę możecie złożyć na trzy sposoby. DPS, support pod bursta oraz Hyperbloom. I zaczniemy od tego ostatniego, czyli Hyperbloom. Najlepszym dedykowanym do tego setem jest Flower of Paradise Lost. I tak jak powiedziałam przed chwilą, jest to dedykowany set pod reakcje związane z Bloomem. Jednak ze względu na domenę, w której można go zdobyć, jego farmienie jest dość mało wydajne i polecam go farmić tylko wtedy, jeżeli farmicie oba te sety. Drugim z kolei setem będzie Gilded Dreams i wypada nieznacznie gorzej względem Paradise Lost. Jednak ta domena jest dużo bardziej wydajna i sam set również pasuje wielu innym postaciom, dlatego polecam farmić ten set niż ten pierwszy, no chyba że zachodzi ten warunek, o którym wcześniej wspomniałam. Jeżeli zaś chodzi o sklejki, to śmiało możecie sięgać pod sety dwuczęściowe pod Elemental Mastery, ewentualnie połączenie Elemental Mastery z Energy Recharge'em, czyli emblemem, jeżeli brakuje Wam energii. Thundering Fury w takim buildzie też jest ok, ale tylko wtedy, jeżeli macie artefakty z chorą ilością Elemental Mastery. Posiadanie tak dużej ilości Elemental Mastery w substatach będzie w stanie zrekompensować Wam to, że zarówno na dwuczęściowym, jak i czteroczęściowym zestawie ten set Wam Elemental Mastery nie daje. I w buildzie pod Hyperblooma wszędzie szukacie Elemental Mastery, zarówno na sandzie, na goblecie oraz na czapie. Ewentualnie na sandzie, gdyby zdarzyło się tak, że będzie brakowało Wam energii, to zamiast Elemental Mastery możecie włożyć Energy Recharge. W substatach natomiast szukacie Energy Recharge'a oraz Elemental Mastery. W przypadku off-field DPS-a, Burst Supporta tak naprawdę macie dwie opcje.
Pierwszą opcją oczywiście jest czteroczęściowy emblem, który jest uniwersalnym setem pasującym na większość supportów pod bursta. Czteroczęściowa pasywka i konieczność budowania Energy Recharge'a zgrywa się idealnie z zapotrzebowaniem Lisy na dużą ilość właśnie tego Energy Recharge'a. Ewentualnie, jeżeli nie emblem, to może to być też Noblesse, który zarówno zwiększy wam damage z Elemental Bursta, jak i zwiększy damage waszej drużyny. Pamiętajcie jednak o tym, że ten set jest dobry tylko wtedy, jeżeli Lisa jest jedyną postacią w party, która taki set ma. Wtedy ewentualnie, jeżeli nie macie innego czteroczęściowego kompletu, możecie połączyć dwie części Noblessa z setem z emblema, gdzie da wam to dodatkowy Energy Recharge. Jeżeli chodzi o main staty, wtedy na sandzie szukacie ataku albo Energy Recharge'a, goblet powinien być Electro, natomiast czapa to jest crit rate albo crit damage, zależnie od tego, czego wam brakuje. W substatach szukacie Energy Recharge'a, krytów, ataku i Elemental Mastery. I przechodzimy do trzeciego buildu, czyli Lisa zbudowana pod DPS-a. I tutaj najlepszą opcją będzie czteroczęściowy Thundering Fury. Zarówno pod Electrocharge'a, jak i Aggravate ten set da wam jak największy damage. Drugą opcją dość niszową będzie czteroczęściowy Thunder Shooter. Jest to bardzo dobry set, ale aby w pełni wykorzystać jego potencjał, trzeba znać doskonale mechaniki Lisy. Kolejną opcją czteroczęściową będzie Gilded Dreams, który jest idealnym setem pod Aggravate'a i domenka jest bardzo wydajna, to jest w ogóle moja ostatnimi czasy ulubiona domenka, więc jak najbardziej polecam wam ten set farmić, jeżeli nie na Lisę, to nawet na kogoś innego. Zdaję sobie sprawę z tego, że czteroczęściowy zestaw może mieć dość długi opis, ale w skrócie chodzi tam o to, że jeżeli w party jest ktoś, kto jest takim samym elementem jak wy, dostajecie z niego buff do ataku, a za każdy inny element dostajecie buff do Elemental Mastery, więc ten set daje wam po prostu zwiększony Elemental Mastery oraz atak. Gdybyście jednak mieli problem ze złożeniem czteroczęściowych zestawów, wtedy pozostają wam też dwuczęściowe kombinacje. I tutaj macie kombinację dowolną, czy to Electro, czy to Elemental Mastery, czy atak. Jeżeli wam brakuje też Energy Recharge'a, to jak najbardziej po dwie części emblema możecie w tym przypadku sięgnąć. W statach szukacie na sandzie albo ataku, albo Elemental Mastery. Na goblecie powinien to być Electro Damage Bonus, natomiast na czapie albo Crit Rate, albo Crit Damage, zależnie od tego, czego wam brakuje. W substatach skupiacie się na krytach, później atak na równi z Elemental Mastery, a na końcu Energy Recharge. W sekcji broni również zaczniemy od powiedzenia paru słów dla osób, które dopiero zaczynają przygodę. Bardzo dobrym wyborem będzie Magic Guide, broń trzygwiazdkowa, która nie dość, że daje sporo Elemental Mastery, to jeszcze ma pasywkę zwiększającą damage. Ewentualnie inną dobrą opcją będzie też Emerald Orb, który tak samo daje Wam Elemental Mastery oraz zwiększa Wam atak. I zaczynamy od broni dla Lisy zbudowanej pod Hyperblooma. Z broni pięciogwiazdkowych będzie to broń Nahidy, czyli A Thousand Floating Dreams. I jest to świetny wybór. Bardzo dużo Elemental Mastery. Ta broń nadaje się po prostu idealnie na Lisę pod Hyperblooma. Jednak innym doskonałym wyborem będzie czterogwiazdkowa broń od Kowala, czyli Fruit of Fulfillment. Jeżeli dodatkowo macie wyższy refine, to ta broń wypada praktycznie identycznie jak poprzednia broń pięciogwiazdkowa. Wadą jednak tej broni jest to, że nie tylko musicie odblokować Sumeru, żeby ją zrobić, ale również wykonać questa, który jest dość długi, żeby dostać na nią blueprinta. Sacrificial Fragment da wam dużo Elemental Mastery, ale niestety pasywka tej broni na Lisie jest praktycznie bezużyteczna i oprócz tego refine wam niczego nie dadzą. Broń z Weapon Banneru, czyli Wandering Evenstar, na R5 wypada na równi z Sacrificialem, ale na takich broniach ciężko uzyskać refine, bo jest to broń, która leci tylko w określonych momentach z tego Weapon Banneru, więc nie radzę po nią specjalnie wishować, ale jeżeli ją macie, to bardzo dobrze i możecie ją wykorzystać. Favonius Codex jest naprawdę bardzo dobrym wyborem, zwłaszcza jeżeli brakuje wam energii, ponieważ ta broń pomoże wam ładować swojego bursta. Takie bronie czterogwiazdkowe jak The Widsith, Mappa Mare czy Hakushin Ring wypadną gorzej, ale jeżeli nie macie nic innego, to też zadziałają na Lisie. Ewentualnie z broni trzygwiazdkowych, wcześniej wspomniany już przeze mnie Magic Guide albo Thrilling Tales of Dragon Slayer, jednakże ta broń akurat raczej zboostuje wam party, a nie samą Lisę. Dla Lisy budowanej pod burst supporta najlepiej sprawdzi się Kagura's Verity i w wielu przypadkach ogólnie ta broń jest na Lisę najlepsza, można powiedzieć, że jest to jej bis. Nie dość, że ma spory base attack i duży crit damage, to pasywka tej broni bardzo dobrze zgrywa się z tym, jak działa Lisa. Drugi w kolejności będzie Skyward Atlas, więc jeżeli macie tę broń, to również możecie śmiało używać jej na Lisie i też całkiem dobrze zadziała na niej Lost Prayer, jednakże ta pasywka nie bardzo na Lisie pod bursta będzie działała. Z innych broni pięciogwiazdkowych sprawdzi się też wam Memory of Dust, jeżeli gracie z tarczą. Jeżeli jednak nie gracie Lisy z tarczą, to troszkę lepiej wypadnie Dzwon Wanderera, ale tylko jako stat stick, bo ta pasywka praktycznie na Lisie jest bezużyteczna. Z broni czterogwiazdkowych świetnie sprawdzi się The Widsith. Jeżeli macie wyższy refine, to ta broń jest w stanie przewyższyć te dwie ostatnie przeze mnie wspomniane piątki. Tuż za nim będzie Soral Pearl, który nieznacznie zyskuje wraz z kolejnymi refine'ami. Pamiętajcie jednak, że to jest broń z Battle Passa, więc żeby ją odblokować, musicie kupić przepustkę. Inne bronie, które wypadną gorzej, ale również sprawdzą się na Lisie, to wcześniej wspomniany przeze mnie Hakushin Ring oraz Wine and Song, czy broń eventowa Oathsworn Eye. A z broni trzygwiazdkowych sprawdzi się Twin Nephrite, najlepiej na wyższym refine. Dla Lisy budowanej pod on-field DPS-a również najlepszym wyborem będzie Kagura's Verity, tak samo dobrze zgrywa się z tym, jak pracuje Lisa. I dzięki temu, że przy tym gameplayu Lisa spędza więcej czasu na polu, Lost Prayer zyskuje i jest drugi w kolejności, jeżeli chodzi o bronię na Lisę. Z innych piątek sprawdzą się bardzo dobrze Skyward Atlas, Memory of Dust, jeżeli gramy z tarczą, oraz Dzwon Wanderera. Jeżeli gramy pod Aggravate'a, to broń Nahidy również bardzo dobrze sprawdzi się przy tym buildzie. Z broni czterogwiazdkowych odpowiednio w kolejności Soral Pearl, The Widsith, Mappa Mare i niestety reszta broni wypadnie dość biednie. Ewentualnie z broni trzygwiazdkowych Twin Nephrite oraz Magic Guide. Przechodzimy do sekcji teamów i oczywiście zacznę od pokazania swojego teamu. Mój team to Lisa, Nahida, Kuki oraz Kazuha albo Zhongli. I w takim ustawieniu Nahida jest idealnym supportem dla większości elektro, Kuki daje nam heala, a Kazuha nie tylko grupuje wrogów, ale również zwiększa damage. Dobrą modyfikacją do takiego teamu byłaby wymiana Dendro na Yao Yao, co nam dodatkowo daje heala, Kuki na Fischl, która też bardzo dobrze zgrywa się w takiej drużynie, ja póki co nie mam jej zrobionej, a Kazuhę możemy zostawić albo wymienić na Sucrose, jeżeli chcemy zrobić z tego wersję budżetową. Z innych postaci Elektro możemy tutaj sięgnąć po Beidou czy Sarę, a Dendro ma póki co dość ograniczony wybór, więc na przykład Traveler też dobrze się sprawdzi. Ewentualnie team pod Aggravate'a, gdzie Lisa jest wsparciem bursta, czyli Electro Main DPS, na przykład Cyno, do tego Dendro, jak na przykład Nahida lub budżetowo Traveler i czwarty slot, gdzie przyda nam się healer, więc albo Anemo w postaci Jean czy Sayu, albo możemy sięgnąć po Kuki. I nie zapominajmy też o starszej wersji teamów Elektro, czyli Taser Teamach. W skład takiego teamu wchodzą dwa Elektro, jedno Hydro oraz jeden wolny slot, gdzie możemy sięgnąć po więcej Elektro, więcej Hydro albo jakiś Anemo czy Geo. I do takiego teamu z Hydro możemy sięgnąć po Xingqiu, Yelan czy Kokomi, gdzie ta ostatnia od razu rozwiązuje nam problem heala, a przy Elektro mamy dużą dowolność, Raiden, Fischl, Beidou i tak dalej. No i oczywiście team pod Hyperblooma, czyli Elektro, Hydro i Dendro, plus jeden pusty slot dla wsparcia jak Zhongli czy inne Hydro czy Elektro. I miejsce Dendro może zająć Yao Yao czy Nahida, a miejsce Hydro, Xingqiu, Yelan czy Kokomi, czy nawet Ayato, z tym, że tutaj może być troszkę trudniej, bo chodzi tylko nam o jego bursta, chociaż czasami też mógłby przydać się nam jego skill. Jak widzicie, Lisa naprawdę jest ciekawą postacią, nie dość, że ma wiele skomplikowanych mechanik, to jeszcze naprawdę może pełnić różne role w teamie. Ja sama przekonałam się do niej dopiero niedawno, ale mam nadzieję, że wy nie popełnicie mojego błędu i sięgniecie po nią dużo wcześniej, niż zrobiłam to ja. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Chętnie poczytam, w jakich teamach wy gracie Lisę, a może jest jeszcze coś, co chcielibyście do tego poradnika dodać, też śmiało piszcie o tym w komentarzu. Oprócz tego przypominam o streamie oraz zapraszam Was na Discorda, wszystkie linki znajdziecie w opisie pod tym filmem. Jeżeli Wam się podobało, to koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz suba, żeby być na bieżąco i widzimy się w następnym. Na razie, pa!
覚悟するんや。ピカッとルンが光れば、私は恋に落ちるの。